Powiem to i jestem z tego dumny. Polscy producenci podbijają światową scenę muzyki elektronicznej. Nie boję się tego powiedzieć i biorę pełną odpowiedzialność za te słowa. Mało tego, przedstawię Wam wiele przesłanek, które wskazują na to, że w tym roku będziemy mieli ogrom powodów do radości. Premiery Polaków w wytwórni Hardwella? Proszę bardzo. Supporty największych gwiazd E D M? Nie ma sprawy. Setki tysięcy czy nawet miliony odsłon na YouTube? Tak, to się dzieje. Na których polskich producentów warto zwrócić uwagę? Kto w tym roku odniesie sukces? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszam! Zanim zacznę, to powiem Wam, że siadając do napisania tego scenariusza, nie miałem pojęcia, że osiągnięć polskich producentów jest tak dużo. Z założenia miałem szczegółowo opisać każdy sukces, ale wtedy film trwałby, no, dobre dwie godziny. Uznałem, że zamiast tego powiem kilka słów, nakreślę każdego z artystów i jeśli Wam się spodoba, to w opisie znajdziecie link do jego social media. Omówię tutaj mieszankę zarówno tych znanych aliasów, jak i mniej popularnych polskich producentów. Z góry przepraszam, jeśli źle przeczytam czyjś alias, ale po prostu nie zawsze znalazłem źródło. Dziękuję wszystkim patronom Essential Music, bo to właśnie dzięki Wam mogę realizować takie filmy. Jeśli chcielibyście dołożyć swoją cegiełkę do rozwoju Essential Music i pomóc mi realizować jeszcze więcej pomysłów, to w opisie znajdziecie link do profilu na Patronite. Ale już nie przedłużam, bo sporo tego, tak więc zaczynamy. Na początek omówię Blindersa, bo osobiście uważam, że jego collab z Martinem Garrixem to największy sukces polskiej sceny E D M w dwa tysiące osiemnastym roku. Oprócz tego Mateusz zaliczył wiele innych premier w Stamp Records, w tym między innymi charakterystyczny Snake Charmer, pełny energii Living, a także wydane w grudniu Fire Stevie Noise. Wszystkie te kawałki ukazały się w labelu Garrixa, co w sumie zagwarantowało miliony odsłon, a także supporty gwiazd jak Hardwell, Afrojack czy Nicky Romero. Fani Blindersa nie mogą narzekać, bo uzupełnił on brakujący element układanki, czyli regularne premiery, a patrząc po wynikach, jego kariera rozwija się w zawrotnym tempie. W tym roku może być tylko lepiej. Patrick Moreno, producent, którym powinni zainteresować się wszyscy fani Progressive House. Mimo dużych sukcesów, mało osób wiedziało, że Patrick Moreno to polski artysta. Fani Revealed Recordings mogą znać ten alias, bo kilka razy zawitał on do wytwórni Hardwella i to zarówno wydając tam darmówki, jak i pełnoprawne releasy. Patrick współpracował również z Armada Trice, a także ze znanym kanałem muzycznym Proximity, gdzie w dwa tysiące szesnastym roku ukazał się jego utwór z Paris and Simo, który na ten moment zaliczył sześćset czterdzieści tysięcy odtworzeń.
Już teraz wiadomo, że w tym roku wyda on nowy utwór wytwórni Dharma, która należy do Kashmira i która to jest sublabelem Spinnin' Records. Warto dodać, że jest on pod opieką polskiej agencji P M G Group, co wróży kolejne sukcesy. Zdecydowanie warto śledzić karierę Patricka Moreno. Jak już o Revealed Recordings mowa, to od razu omówię sukcesy Alana Budzyńskiego, A K A Skytone. Jego dokonania są ściśle związane właśnie z tą wytwórnią, jak i ogólnie Hardwellem, który supportuje twórczość Polaka. W dwa tysiące siedemnastym kawałek Smala, Skytone'a i Look Alive został wydany jako darmówka w Revealed. W audycji Hardwell On Air mogliśmy usłyszeć kilka kawałków Alana, jak na przykład Gangsta's Paradise, stworzony wspólnie z Firetech. Ten rok również zapowiada się ciekawie, bo Skytone ponownie zawita do Revealed Recordings. Oficjalnie nie znamy jeszcze daty premiery, ale jedno jest pewne. Taka zażyłość ze znanym labelem to ogromna szansa. Jeśli chcecie poznać szczegóły, to koniecznie śledźcie jego social media. Dotarliśmy do osoby Dawida Kabacińskiego, znanego jako sikdope. Poczynając od premier w Spinnin' Records i sublabelach jak Fly Eye czy Musical Freedom, przez nadchodzącą premierę z Tiesto, a kończąc na pełnym wsparciu Marshmello, z którym to również pracuje nad utworem, Dawid z całym impetem prze do przodu i to z jakimi sukcesami. Jego utwór Snakes, który zyskał support wspomnianego wcześniej Tiesto, stał się nieodłącznym elementem festiwali. Co najlepsze, kawałek ten został wydany w dwa tysiące szesnastym roku, a nadal zbiera supporty, których w sumie jest ponad dwieście. Wiele z produkcji Dawida znajdziecie na jego kanale YouTube lub SoundCloud i możecie je pobrać zupełnie za darmo. Mam nadzieję, że wspólny utwór z Tiesto sprawi, że sikdope wypłynie na jeszcze szersze wody i będziemy mogli go regularnie oglądać w relacjach z największych festiwali. Wspomniałem o Marshmello, więc podejmę teraz temat polskiego duetu, który skrywa swoją twarz w hełmach. Mowa oczywiście o projekcie Melo.Kids, który święci spore sukcesy. Panowie rozpoczęli ten rok z przytupem, bo premierą utworu Believer, który powstał we współpracy z D N F. Kawałek został wydany nakładem Dark Light Recordings, sublabelu Armada Music, który należy do Fedde Le Granda. Holender upodobał sobie polski duet, bo również podczas zeszłorocznego Ultra Music Festival zagrał na głównej scenie remix Melo.Kids do utworu Rockafeller Skank. Następnie ten sam kawałek zyskał support między innymi Tiesto, Nicky Romero czy Dyro. Regularne występy w klubach i naprawdę aktywnie prowadzone social media sprawiają, że duet w hełmach cieszy się dużą popularnością. Co przyniesie ten rok? Myślę, że naprawdę dużo dobrego.
Niegdyś znany jako Fafak, a od dwa tysiące siedemnastego roku występujący pod aliasem Matthew Hill. Mateusz Borowicz zdecydował się na rebranding, który okazał się dobrą decyzją. Pierwszy utwór spod nowego aliasu o nazwie Stay, stworzony wspólnie z Evie, wyszedł nakładem Spinnin' Copyright Free Music. Następnie pojawił się solowy kawałek, remix dla Rehaba, a nie tak dawno kolejny utwór z Evie, który jest odświeżoną wersją znanego Teenage Crime Urgent Looks. Produkcja ta trafiła na oficjalną playlistę festiwalu Tomorrowland na Spotify, którą obserwuje ponad milion osób. Odważna decyzja Mateusza okazała się strzałem w dziesiątkę, na co wskazuje właśnie współpraca ze Spinnin' Records, Universal Music Group, czy chociażby ilość odtworzeń jego muzyki. Oby tak dalej. Czy wiesz, że Mateusz Dziewulski A K A Skytech jest drugim najczęściej słuchanym polskim artystą na Spotify? Współpraca Mateusza z Rehabem jest niezwykle owocna, co dobitnie widać na liczbach. Fuego wydane w listopadzie zeszłego roku zaliczyło na YouTube półtora miliona wyświetleń, a na Spotify prawie sześć i pół miliona odtworzeń. I żeby nie było, że to jakiś rekord, to jedynie przykład, bo inne utwory tego duetu zyskały jeszcze większą popularność. Mam nadzieję, że w tym roku Skytech ponownie zaliczy sukces, jak ten ze słynnym kawałkiem Tiger, który przekroczył siedemdziesiąt milionów odtworzeń na kanale Spinnin' Records. Myślę, że ciekawie byłoby usłyszeć Polaka w kolabie z innym znanym producentem, bo być może powstały perełka jak Kundalini z Headhuntersem. To wszystko jest całkiem realne, bo jak wyznał Mateusz na czacie Essential Music na grupie na Facebooku, aktualnie pracuje nad trzema utworami. Mając tak silną bazę do promocji, jeszcze większy rozgłos to kwestia czasu. Słynny polski duet, w skład którego wchodzą Adrian i Hubert. Jeśli wpiszecie na YouTube Bounce Inc, to jednym z pierwszych filmów będzie ich wspólny kawałek Too Loud, który wyszedł nakładem Dorn Records w dwa tysiące piętnastym roku. siedemset sześćdziesiąt tysięcy odtworzeń robi wrażenie i tak samo premiera na kanale Spinnin' Records. Ale nie cofajmy się tak daleko, bo wspomnę tutaj o współpracy Bounce Inc z wytwórnią Playbox, która jest wyjątkowo owocna. Z ciekawości sprawdziłem kawałek Techno Rockers i lista supportów jest naprawdę bogata, a wystarczy wspomnieć Davida Guettę czy Afrojacka. W zeszłym roku Bounce Inc wylądowali w topce serwisu Beatport w kategorii Electro House i to kilka razy. W dwa tysiące dziewiętnastym ma być więcej premier, no i warto wspomnieć o wytwórni Culture Records, w którą zaangażowany jest Adrian. Z tego co się dowiedziałem, w drodze jest pięć premier, tak więc będzie się działo.
Myślę, że nie muszę przedstawiać Kuby i Adriana, znanych jako D J Kuba i Neitan. Jeśli bawicie się na imprezach odbywających się w naszym kraju, to istnieje duża szansa, że widzieliście ich występ na żywo. Regularne premiery Polaków w wytwórni Playbox Music, należącej do duetu Too Loud, przełożyły się na supporty gwiazd E D M. Kulminacją było zeszłoroczne Ultra Music Festival, gdzie na głównej scenie aż trzy razy mogliśmy usłyszeć twórczość Kuby i Neitana. Ich najnowszy, w momencie gdy nagrywam ten film, utwór Columbia zyskał support Hardwella, który zagrał go w trzysta dziewiętnastym epizodzie Hardwell On Air. Ten sam kawałek możemy znaleźć na niezwykle popularnym na YouTube kanale Future House Music. Wsparcie takich gwiazd jak Tiesto, Fedde Le Grand czy Alan Walker daje szansę na kolejny olbrzymi krok w karierze, czego z całego serca im życzę. Fani twórczości Don Diablo, jak i jego wytwórni Hexagon z pewnością kojarzą kawałek Drums autorstwa Kamila i Krzyśka, A K A Loud About Us. Jeśli byliście na Sunrise Festival, to zapewne widzieliście ich wspólny występ z Donem na scenie na parkingu. Zawitali oni również do wytwórni Skink należącej do braci Showtek, a podczas Ultra Music Festival mogliśmy usłyszeć ich efekt współpracy z Sikdope'em, czyli utwór Back Again. Mnóstwo supportów, w tym między innymi Tiesto czy Jauza, a także wiele planów na ten rok. Z tego co się dowiedziałem, trwają prace nad wspólnym utworem Loud About Us Kus, artystą związanym z wytwórnią Chamego Confession. Będzie też utwór z Geraldem LeFang, który to wydał kawałek z Jauzem, a także realizowany jest collab Polaków z Zuta, którego możecie kojarzyć z utworem Bubblegum stworzonym z Sikdope'em. Jedno jest pewne, w tym roku o Loud About Us będzie naprawdę głośno. Może to tylko moje wrażenie, ale czy Diviners nie są w Polsce zbyt popularni? To jest błąd, bo duet, w skład którego wchodzi dwóch Kamilów, święci ogromne sukcesy. Po pierwsze, ich największy przebój wydany nakładem No Copyright Sounds o nazwie Savannah odnotował na YouTube dwadzieścia osiem milionów odsłon. Brzmi nieźle? To dodajmy do tego kolejne dziewiętnaście i pół miliona odsłuchów na Spotify. Po drugie, to nie jest jednostkowy przykład, bo podobne wyniki osiągnęła ich inna produkcja Tropic Love. W zeszłym roku panowie zaliczyli support Alana Walkera, a one thousand and one Tracklist podaje, że w bazie supportów są również The Chainsmokers. Sami przyznacie, że takie liczby robią wrażenie i pokazują potencjał tego duetu. Zapewne w tym roku również doczekamy się premier w N C S, a może i czegoś więcej. Póki co mówiłem bardziej znanych polskich producentów, którzy regularnie wydają utwory i mają na swoim koncie już jakieś sukcesy, ale to nie wszystko. Oj, to nie wszystko. Teraz przedstawię Wam po jednym zdaniu sukcesy bardzo często młodych artystów, którzy mogą pochwalić się sporymi osiągnięciami. Wspominam tu również o Macie Bukowskim, który to świeżakiem z pewnością nie jest, ale też miał rok przerwy, a support pojawił się momentalnie. A więc D N F podpisał kontrakt z wytwórnią Ultra Music. Kazo, Sebon i N G wydali utwór Omega w revealed Recordings. W zeszłym roku I Got You, D N F i Twisters otworzyli wytwórnię Freak Nation, a aktualnie kończą trasę Freak Nation on Tour po polskich klubach. W dwa tysiące osiemnastym w labelu tym ukazało się dziesięć utworów, a w tym ma być jeszcze więcej. Naprawdę fajna inicjatywa, jest to coś nowego na polskim rynku, więc warto śledzić rozwój tego projektu. Indox zawitał do wytwórni Confession należącej do Chamiego, gdzie ukazały się jego kawałki House Party i Hold You. Bonkers wydali oficjalny remix do utworu Never Look Back, który wyszedł nakładem revealed Recordings. I M V D wydał kawałek Basil wytwórni Ones to Watch sublabelu Mix Mash Records należącego do Laidback Luke'a. Utwór See the Lights autorstwa Collard i Mike Shiver ukazał się w Revealed Recordings. Po roku przerwy Matt Bukowski wydał remix utworu Duodecima, który wyszedł w Interplay Records sublabelu Armada Music i od razu zaliczył support Armina van Buurena w audycji A State of Trance. Third Prototype regularnie wydaje swoje kawałki w wytwórni No Copyright Sounds, z czego najnowszy z nich Shadows w momencie publikacji filmu ma ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy odtworzeń. Clarks również zawitał do wytwórni No Copyright Sounds, w której dwudziestego pierwszego lutego ukaże się jego nowy utwór Bones. Camo ponownie trafił ze swoją twórczością na kanał Trap Nation, gdzie jego utwór New Generation w lekko ponad dwa tygodnie zaliczył osiemset tysięcy wyświetleń. Uff, naprawdę dużo sukcesów polskich producentów, a i tak wiem, że to nie wszystko. Dlatego jeśli chcecie się podzielić dobrą nowiną, to dajcie znać w komentarzu o innych sukcesach polskich producentów. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzi złoty wiek dla polskich fanów muzyki elektronicznej i to nie tylko za sprawą producentów, ale i nadchodzących imprez. Mam nadzieję, że film ten, podobnie jak mi, dał Wam wiele radości, a jeśli tak, to pamiętajcie, aby pozostawić łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie, że linki do social media omawianych artystów znajdziecie w opisie filmu. Trzymajcie się, cześć!